Dzień dobry do oglądania.
Dzień dobry i zapraszamy do oglądania.
Dzień dobry. Dzień dobry do oglądania.
<laughs> Okej, tak może być. You... No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Sobota. Cieplutko. Eee, no już moja choroba się kończy, bo już, już dzisiaj ten... E, dzisiaj jeszcze taki katar mam, to jednak to było jakaś, jakaś tam grypa, czy jakieś tam przeziębienie, bo, bo wczoraj, wczoraj rano się spociłem strasznie, się wypociłem, no dzisiaj już zacząłem trochę robić. E, troszeczkę już poukładałem tutaj, ale jeszcze taki jestem słaby, zmęczony, e, znaczy, no nie mam za bardzo siły, tak żeby ten, żeby... E, troszeczkę już tutaj ten, e, poukładałem tego drzewa, ale tak powolutku. Jeszcze kolega ten e, Kacper ma przyjechać. Kacper ma przyjechać e, e, pociąć mi trochę tego drzewa. A tutaj widzę, że zaczęli e, budowę domu. Wykopali ten, wykopali dziury, hello. Wykopali dziury, chyba będą już teraz wstawiać te e, kołki pod ten, pod house. Nie? Idę tam zobaczyć, idę z tamtej strony zobaczyć. To, to jest ciekawe. Budowa domu, budowa domu e, w Kambodży. Na takim ogródku, tam był taki bananowy ogródek. Bananowy ogródek, a oni tu... Hello! Make movie. A, to oni wstawiają tutaj takie te najpierw. Oni najpierw wstawiają, wstawiają takie kręgi. Takie kręgi najpierw wstawiają do tych, do tych dziur i, i z tych kręgów chyba dopiero z tych kręgów będą stawiali te pale. A, to takie coś. Czyli kolejna ciekawostka. Tak, będą na pewno tak, ten kręg, ten krąg będzie wstawiony tutaj do środka. O, raz, dwa, trzy, cztery. O, to będzie solidna konstrukcja. Cement już widzę jest. Taki szybki cement do tego, do... A tutaj jest raz, dwa, trzy. Tam było cztery, a tu trzy. To nie wiem, o co chodzi za bardzo. No, za bardzo tego nie rozumiem, bo to jest taka, taki kmerski, taki kmerski styl budowy i ja tego za bardzo nie rozumiem, ale oni, oni wiedzą, co robią. O, i już kręgi idą do góry. No kurczę.
A, pierwsze tutaj. Kurczę, nie mogę za bardzo pojąć tych ich, ich sposobu tego, ich sposobu budowy. Inny całkiem ten, inny, a, a tu jest poziomica. To jest właśnie ich poziomica. Eee, to się nazywa Schlafwaga po, po niemiecku chyba. Schlafwaga. No idę z tamtej strony, zobaczę, jak tam będzie widać. No już jest, już mam temat na, na parę dni, bo będę teraz, będę teraz pokazywał w trakcie tej, e, w te, jak będą to budować. I tutaj nic nie było, tu nic nie było. Monika zadecydowała, że postawi tutaj domek. Postawi domek i do wynajęcia będzie. Idę teraz z tej strony, zobaczę jeszcze. Zaraz znajomi znowu ponownie mają znajomi jacyś przyjechać już. Już czasami aż mi ciężko jest, no tak. Jedni znajomi przyjadą, pojadą, drudzy przyjadą, pojadą. Ja już tak czasami jestem troszeczkę zmęczony, ale dzisiaj tak nie było za bardzo. A, to oni on na razie tutaj stawiają, na razie stawia tutaj e, z boku to. No. Nie wiem, albo może ten, może to są jakieś rury kanalizacyjne, może to jest, no, nie wiem, trudno mi powiedzieć, no co oni ten. No mają jakiś swój sposób i, i, i działają, no. No wędzarnia stoi moja. No musi ten, no muszę poczekać jeszcze. Jeszcze do poniedziałku. Jeszcze narąbię tego drzewa, żeby ono trochę przeschło. W poniedziałek chyba. W poniedziałek, no to w poniedziałek jakbym zaczął, to dopiero mięso przygotować, a wędzenie dopiero we wtorek. Przez cały dzień. Czyli kiełbasa dopiero w środę.
Po trochu będę nagrywał trochę u siebie, trochę tutaj na budowie, bo oni coś tutaj robią, ale nie wiem jeszcze dokładnie co. <clears throat> Muszę zobaczyć. Bo oni wsypują tutaj ten taki grubszy ten, taki grubszy ka-, a, to oni robią te wzmocnienia. To są wzmocnienia na te, chyba na te bale. No. To są wzmocnienia na, na ten, na bale. Kurde, ciężka to jest praca. Cięż, ciężko panowie pracują. Very hard job. Ciężka praca i oni od rana ten, od rana. A i tutaj jest ten, tutaj jest dach już przywieziony, cały dach jest. To, to są te, to jest właśnie ten materiał budowlany z tych, z tej palmy, palmy wodnej, co w słonej wodzie, w słonej wodzie rośnie. To ma bardzo długą wytrzymałość. Tak normalnie trzy lata, ale czasami jest tak, że i cztery i pięć lat wytrzymuje. No ale trzy, cztery lata, ale bo to, bo to nie jest drogie, to jest bardzo tanie, a jest, jest wytrzymałe. No ale ma swoją żywotność, no. No i a poza tym naturalne, to jest naturalne. Dlatego, dlatego opłaca się to raz na trzy, cztery lata wymienić. No ja tak, tak troszeczkę, troszeczkę pociapałem tego drewna i troszeczkę odpocząłem, bo jeszcze nie mam te, tyle powera, żeby, żeby tak cały czas rąbać. No tak codziennie będzie lepiej, no. Troszeczkę porąbałem, położyłem się na chwilę i teraz, teraz wstałem i, I tutaj troszeczkę się odniosę do, bo mam taką fajną, taką historyjkę opowiem fajną i... Aha, i chciałem bardzo przeprosić e, panią, panią Beatkę, która ma kanał e, Z domu na kółkach. Z domu na kółkach, tak, tak to jest, wszystko jest razem napisane, także przy okazji, przy okazji yy, yy, no będę promował twój, będę promował twój kanał, bo, bo jest fajny, bo z tego co zauważyłem, to tak widzę taki hipisowski tryb, tryb życia prowadzisz. E, no taki, no to jest mój, mój, mój przedział. Ja też, yy, też z tego okresu e, pochodzę. E, też z tego okresu pochodzę, takiego hipisowskiego, dlatego, no dlatego ja prowadzę taki tryb życia, no. E, potrzebuję zmian, po prostu potrzebuję zmian, no nie mogę tak, nie mogę tak konstans usiąść na sofie z pilotem i, i oglądać telewizor, to nie, nie, nie da rady. Ja w ogóle nawet nie wiem, co to jest telewizor, bo nawet kazałem tutaj, kazałem, bo tutaj u mnie na ścianie w salonie był telewizor, to kazałem ten telewizor zdjąć, bo nawet samo to, że on wisiał, to mi <laughs> przeszkadzało, a co dopiero oglądać. E, także jeszcze raz bardzo przepraszam, ja tu widzę, że pani odpowiedziała, e, pani e, z domu na kółkach, pani Beatka odpowiedziała, e, że bo, e, bo ja ją przeprosiłem tutaj pisemnie i ona napi- napisała tak, no tak, wystarczyło się podpisać, ech, my kobiety, no nie, no, ja, mi wystarczyło tylko zajrzeć na, na twój profil, to, no to bym wiedział, ale ja po prostu nie zajrzałem, bo to tam wystarczy kliknąć tam w to, w to okienko takie i, i aha, i przy okazji, e, przy okazji Beatko, zasubskrybowałem twój kanał i, i z dzwoneczkiem, tak że będą mi się pojawiały twoje, e, twoje jakieś tam wstawki nowe. Także o, zapraszam na, zapraszam e, na kanał Z domu na kółkach. No a teraz, teraz powiem taką historyjkę. Moje kurki już takie, do, one już do spania są przygotowane. No już tak chodzą, tak dziobią, bez sensu, tu już dwie już w kurniku są. E, no ja opowiem taką historyjkę. Mm. C, e, może najpierw takie pytanie, może, e, może najpierw takie pytanie zadam. Czy byłbyś w stanie opuścić swoją strefę komfortu i przenieść się w zupełnie inny świat?
Czyli chodzi mi właśnie o, o to przeniesienie się z, z, z tego europejskiego stylu do azjatyckiego. To są zupełnie różne, dwie różne rzeczy. Czy jest, czy miałbyś na tyle siły? Ja to mówię do osób przeważnie starszych, bo ta historyjka to się tyczy właśnie os-, osób troszeczkę starszych, takich w moim wieku i jeszcze nawet starszych. Czy byłbyś w stanie zmienić swój, w tym wieku swój tryb życia? Ja to zrobiłem. E, ty napisz, ty napisz, jak, jak ty to widzisz. Ja teraz opowiem taką historyjkę. Ja mam tutaj taką bardzo fajną znajomą. E, znaczy, to jest małżeństwo. Oni tutaj przyjechali e, z Niemiec. E, e, też ona oglądała, ona bardzo długo oglądała mój kanał, ze mną, ja z nią pisałem. Ona najpierw przyjechała tutaj na rekonesans, mieszkała tutaj trochę u mnie, pojechała z powrotem do Niemiec i e, tak o, e, powiem ile ona ma lat. Ona już ma ponad siedemdziesiąt albo siedemdziesiąt jeden lat, a jej mąż już ma osiemdziesiąt trzy lata. I ona po tym, po tym krótkim tutaj pobycie, bo ona już wcześniej, ona zamierzała, ona zamierzała y, coś zrobić, bo nie czuła się tam, pomimo że pracowała tam całe życie w Niemczech i on tak samo, nie czuła się tam komfortowo. Były tam, są, wiadomo jakie tam są sytuacje w Niemczech, także ja tego nie będę opowiadał. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie ona, póź-, ona przyjechała, zrobiła ten rekonesans i ona powiedziała, podjęła decyzję, że ona się tutaj przeprowadzi. Ja tak sobie myślę, no ale jak to w tym wieku, e, mąż już jest, ma osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy lata, ja mówię, że to będzie ciężko. Ona mówi, że oni już są na tyle zdesperowani, że, że po prostu i mają jeszcze na tyle sił, żeby się stamtąd, żeby się z Niemiec wyprowadzić i przeprowadzić się du-, tu do Kambodży. I oni tutaj przyjechali, oni tutaj przyjechali, tam oczywiście tak, bo oni są na emeryturze, tam oczywiście im utrudnienia, bo ona teraz, teraz jeździła, bo tam załatwiała te sprawy emerytalne, tam te, te sprawy, tam robią jej utrudnienia, wiadomo, bo, bo te pieniądze wiadomo, że wypływają z, z Europy, oni nie lubią, jak z Europy wypływają pieniądze do Azji. I utrudnienia tam jej robią. Z tego, co ona mi opowiadała, to nie są jakieś tam wyssane moje te z palca, to ona mi to opowiadała. I oni już tutaj, oni podjęli decyzję, że oni chcą być, oni chcą być tutaj.
Ten jej mąż, jej mąż chodził tam, w Niemczech chodził z tym takim balkonikiem już, już podpierał się tym balkonikiem. Tutaj on już tego nie używa. On jest tutaj, pomimo że ma tyle lat, on jest cały czas pogodny i zachwycony tutaj, tutaj tymi ludźmi, tą pogodą tutaj, tą życzliwością. Wszędzie on się na każdym kroku spotyka tylko z uśmiechem. I on jest, i, i ja, ja pamiętam, ja pamiętam, ja go widziałem pierwszy raz, jak on tutaj przyjechał, on był taki, taki nie, może nie smutny, ale taki, taki był mało, mało pogodny. I nie był opalony, był taki biały. On teraz jest opalony, jest taki, yy, taki widać pełen życia, taki, yy, że, że, że no po prostu, że się dobrze tutaj czuje. I ona, ona tak samo, ona tak samo. Ja nie będę wymieniał ich imienia, żeby tam nikt nie, nie kojarzył, bo może oni nie będą sobie życzyli. To jest tylko po prostu tutaj ja daję taki przykład. Oni pracowali, on pracował w Niemczech bardzo długo, on, nie wiem ile tam lat, ale może z pięćdziesiąt, może więcej. Ma bardzo wysoką emeryturę. Ona też pracowała bardzo długo tam w Niemczech, też, też ma swoją emeryturę i mieli tam swoje mieszkania, mieli ten i oni się tego wszystkiego powoli pozbyli, pozbywają i wszystko transferują tutaj do, do Kambodży. Tutaj y, ona mi powiedziała, ona mi powiedziała, bo właśnie oni dzisiaj do mnie przyszli, tylko poszli teraz tam do Moniki coś zjeść. I, i ona mi, ona mi, ona też cały czas jest pogodna i uśmiechnięta. Ona mówi, że ona, ona już nie chce tam wracać, ona chce być, chce być tutaj. Nie ma, ona tutaj nie ma żadnych, tutaj nie ma żadnych utrudnień, jakiejś papierologii, czy jakieś, no są tam może jakieś drobiazgi, no bo to wiadomo, że to są już starsi ludzie i oni mają już jakieś tam swoje, mają tam już jakieś swoje takie upodobania, nieupodobania, jakieś tam swoje zasady, no i tego już w to za bardzo nie można, nie można ingerować. I ja to pytanie, co zadałem, to nie tyczy się, to nie tyczy się tych młodych ludzi, którzy, yy, którzy jadą w poszukiwaniu jakiejś egzotyki, jakiejś tam przygód, jakiegoś challenge'u czy jakiegoś czego, bo to jest całkiem coś innego. To, yy, to się tyczy osób, to się tyczy osób tych, którzy są w starszym wieku i, i są w takiej desperacji. Czyli Czyli, e, czyli coś jest po prostu, coś jest nie tak, skoro, skoro tacy ludzie w takim wieku się decydują e, na wyjazd do innego kraju, do azjatyckiego kraju. Czyli, czyli co z tego też wynika, że kraj, w którym oni tyle lat pracowali, nie zapewnia im bezpieczeństwa. Przede wszystkim to o to chodzi. Oni się nie czują, nie czują tam bezpiecznie. E, miał, e, miał on, właśnie jej mąż, miał taki przypadek, że ktoś, ktoś go tam wywrócił, kopnął, i on, bo oni mieli wcześniej przyjechać, ktoś go tam wywrócił na tym, na tym, tym, yy, on tam se połamał jakieś, no jakieś, w każdym bądź razie musiał jakieś reha-, wiadomo kto go kopnął, nie? Yy, yy, I on miał tą rehabilitację i oni troszeczkę się przeciągnął, bo oni by wcześniej tutaj do mnie, przy-, oni wcześniej by przyjechali. No ale taka sytuacja, no. Także, no ja nie mówię o tych młodych ludziach, ja mówię o tych starszych, o tych starszych ludziach, e, że jednak decydują się. A poza tym, bo to jest, bo to jest tylko jeden taki, taki przykład dałem z brzegu, ale je, ja mam mnóstwo tutaj innych też znajomych, e, z którymi piszę, którzy tutaj przyjeżdżają i oni się, oni rezygnują z tego komfortu europejskiego i chcą tu mieszkać w tych e, kambodżańskich warunkach, czyli w tym brudzie, smrodzie, e, ubóstwie, e, węże, e, jakieś tam inne insekty i chcą jednak żyć tutaj, czyli coś, coś tu jest nie tak. No ja dziękuję wszystkim też za ten, za, e, za te komentarze szybkiego powrotu do zdrowia. No już jest coraz lepiej. No. No nie chcę tak, bo ja bym mógł się położyć i leżeć, ale to takie leżenie cały czas, no też, to ja bym się osłabił po prostu. I bym leżał trzy dni i później bym znowu trzy dni musiał dochodzić do siebie. A tak ja stopniowo, stopniowo troszeczkę tam, troszeczkę porobię, nie za dużo. E, troszeczkę tam pociapię, coś tam zrobię. To poja- byłem dzisiaj na markecie, bo musiałem zrobić ten jedzonko. Kurczaczka sobie zażyczyła jak zwykle. Musiałem kurczaczka jej kupić. No także, no nie, no, a, a poza tym, no, no nie bardzo. Ja tu nie mam za bardzo tak czasu na chorowanie, bo, bo od samego rana mi tu kury dziobią po, drzwi, po, po drzwiach, że <laughs> dawaj, dawaj żreć. Także to, to nie jest tak. To nie jest tak ten, no muszę, muszę po prostu wstać i je nakarmić, bo no co, co to kury obchodzi, że ja mam ten, yy, yy, że ja mam gorączkę albo, albo że mnie yy, mięśnie bolą. Nikt to nie obchodzi, dawaj żryć.
No i tak stopniowo, no i tak powoli, no troszeczkę porobię, trochę se poleżę, tak żeby nie ten, żeby cały czas nie, ktoś tam mi mówił, że ten, żeby ostry, że za dużo, że ja za dużo pracuję. Nie, to nie jest aż tam taka ciężka praca, żebym ja, ja tu, ci panowie, co ten dom stawiają, tam jest dopiero ciężka praca, tam po drugiej stronie. Tam to oni mają ciężką pracę, naprawdę. Bo widziałem te rowy tam kopią pod ten, bo ten beton będą wylewać tam, będą wylewać beton i na tym będą chyba te pale stawiać, bo będzie to, to będzie taki typowo khmerski, khmerski dom, z tego co mi Monika mówiła, na tych palach takich drewnianych, grubych. O, będzie fajny domek. No i co jeszcze? No dzięki za te, za to, że ten, że tam się martwicie o mnie, <laughs> o moje zdrowie. Nie, no zaraz będzie okej, no. Dużo snu, wiem, że dużo snu jest potrzebne na to i, i, i to też mi pomaga, bo po każdym tym śnie już czuję się coraz lepiej, coraz lepiej. Nie, no wszystko jest okej, nie będę... No i z tą kiełbaską będę... Z tą kiełbaską jednak będzie trochę spóźnienie, no bo... Yy, to dopiero jutro... Nie, jutro jest niedziela, ja bym chciał zacząć wędzić w niedzielę. No chyba, że... Tylko, że nie wiem, czy w niedzielę ja kupię dobre mięso. Mięso jest badane. Mięso te, które jest kupowane na rynku, jest badane. No nie wiem, czy jutro, jutro kupię to mięsko, czy... No nie wiem, zobaczę. Być może, być może jutro to zrobię. To bym na poniedziałek miał, zrobił wędzenie, a w środę już by była ten, w środę już by była kiełbaska. No ja już tutaj się dowiaduję o tych, cały czas się dowiaduję o tych, tych, o tych wędlinach, jak się robi, jak można robić pasztet, bo pasztety też można robić, jak można robić, no kaszanka to chyba to już jest, jest trudne trochę, bo, bo nie, nie, nie wiem jak, jak ten, jak to, bo tu jest, tutaj właśnie te warunki są troszeczkę inne, bo tu jest cały czas ciepło i ja nie wiem właśnie jakby to, jakby to wy, wyglądało z e, zrobieniem kaszanki. A poza tym kaszy, tutaj nie ma też kaszy. To nie wiem, jak ja bym musiał sprowadzać kaszę, bo to dobrze by było robić kaszankę na kaszy gryczanej, bo gryczana kaszanka jest bardzo dobra. No i tam trzeba jakieś kawałki też, do kaszanki się daje jakieś kawałki mięska czy coś takiego, bo widziałem takie, takie, jak kiedyś jadłem kaszankę, to widziałem takie kawałki, kawałki jakby mięska były wewnątrz. No widziałem też taką grubą kaszankę, takie, z takim grubym flaku, ale to nie wiem, nie wiem jak to, chyba jakieś wołowe flaki były.
No, o salcesonie to już nie mówię, nie? Bo to już jest, to już jest wyższa, ta wyższa szkoła jazdy. A, no czyli to teraz się dowiedziałem, że ten dom, co oni tutaj przygotowują, że to, to nie, oni nie będą go budować, tylko oni, e, oni przywiozą gotowy dom i to <laughs> najprawdopodobniej, najprawdopodobniej będzie dzisiaj, dzisiaj albo jutro. Oni widzę, że już kończą tu pracę. I to będzie dzisiaj albo jutro i to będzie potężny dom, bo to będzie is from here up to here house, big house. From here to here. It is up like this, yeah? Like, like Khmer. Like similar like this one, yeah? Up to here, like this. Czyli będzie na takiej, czyli będzie na takiej wysokości, a to są, a tutaj dadzą chyba cement, bo to będą też wzmocnienia, że będzie, e, no, że będzie on na tym stał. Ja widziałem, ja widziałem poprzednio, hello, <laughs> ja widziałem poprzednio, jak oni u Moniki stawiali tam taki mały domek. What is this? Oh, this is for eat? For ćniań? Ćniań? <laughs> No, ja widziałem, ja widziałem to, jak oni stawiali ten dom. Ja, ja jestem w ogóle, ja, ja nie wiem w ogóle, jak oni wjadą tutaj, jak oni ten dom. Tu jest taki wąski wjazd, a to jest długi dom, bo to on będzie miał, zaraz ja policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć metrów. Dap meters, yeah? A, <laughs> seven, seven meters. <laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem, jak oni tutaj wjadą z tym domem. No ale nie, oni potrafią. Ja widziałem tam, jak tak cyrklowali, cyrklowali i tam i wjechali, wycyrklowali. No także oni poradzą, no. <laughs> A this one, what, what is this or the, this one?
អឺ
For
six C
toilet. Huh? For toilet? No.
one one Thailand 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 yeah yeah.
Toilet, yeah? A, to, a, czyli te rury są na ten, na toaletę. Bo toaleta będzie, toaleta będzie budowana, bo ten dom, on ma tylko, tylko jeden pokój i kuchnię, nie ma toalety. Toaletę trzeba dobudować. E, trzeba dobudować, tak jak tam u Moniki w tym, e, w, w guest house'ie, tam w retro, oni e, toaletę dobudowywali. Taka dobudówka i tam e, podłączenia wody, wszystko tam jest ten. No nie mogę się doczekać, kiedy ten, nie mogę się doczekać, kiedy oni przywiozą ten dom. Bo mówiła Monika albo dzisiaj, albo jutro rano.